Cześć! Dzisiaj bierzemy na tapet państwowy egzamin dla kandydatów na członków rad nadzorczych. Zobaczymy, jak właściwie wygląda droga do zdobycia jednej z bardziej prestiżowych ról w polskim świecie biznesu. No właśnie, czy kiedykolwiek przeszło przez myśl, żeby postawić taki krok w karierze? Bo to może być naprawdę ciekawa ścieżka otwierająca mnóstwo nowych drzwi, a my zaraz krok po kroku pokażemy, jak to wszystko wygląda od kuchni. Dobra, to jaki jest plan na dzisiaj? Zaczniemy od tego, po co w ogóle się w to angażować. Później sprawdzimy, kto właściwie może podejść do egzaminu. Dalej, jak wygląda sam egzamin, a to są dwie części. Opowiemy też, jak przetrwać ten dzień i na koniec, co się dzieje, gdy ma się już ten upragniony dyplom w ręku. No dobrze, zacznijmy od podstaw. Po co w ogóle o tym myśleć? Co tak naprawdę daje rola członka Rady Nadzorczej? No więc Rada Nadzorcza w wielkim skrócie to taki wewnętrzny strażnik firmy. Jej zadaniem jest stały nadzór nad wszystkim, co dzieje się w spółce. To jest absolutnie kluczowa rola, jeśli chodzi o ład korporacyjny, bo to ona pilnuje, żeby wszystko grało przez cały rok obrotowy. I teraz ważne pytanie. Dla kogo są te kwalifikacje? Czy tylko dla prezesów? Absolutnie nie. To jest świetna opcja dla menadżerów, dla ludzi z administracji publicznej, prawników, księgowych, ale też na przykład dla przedstawicieli związków zawodowych. W zasadzie dla każdego, kto chce, no wiecie, podbić swoje kwalifikacje i pokazać na rynku, że ma pojęcie o biznesie na najwyższym poziomie. Okej, prestiż to jedno, ale porozmawiajmy o pieniądzach. Ta liczba czterdzieści siedem tysięcy złotych to mediana rocznych zarobków członków rad nadzorczych i to są dane z dwa tysiące osiemnastego roku. To pokazuje, że ta odpowiedzialność jest też całkiem nieźle wyceniana. Dobra, to teraz przejdźmy do bardzo ważnej sprawy, czyli do wymagań. Bo tutaj, powiem szczerze, krąży sporo mitów i nieporozumień. I ta tabelka wyjaśnia wszystko. Zobaczcie, tu jest fundamentalna różnica, którą trzeba zrozumieć. Żeby podejść do egzaminu, w zasadzie może to zrobić każdy, serio, nie ma tu żadnych wymogów co do wykształcenia. Chodzi o to, żeby zdobyć państwowy dyplom. Ale żeby zostać powołanym do Rady Nadzorczej, no to już jest inna bajka. Tu trzeba mieć wyższe wykształcenie, co najmniej pięć lat doświadczenia i oczywiście albo zdany ten egzamin, albo inne równie poważne kwalifikacje, jak doktorat czy M B A. No dobrze, skoro wiemy już kto i po co, to zobaczmy, jak wygląda samo starcie z egzaminem. A jest to, co ważne, wyzwanie składające się z dwóch części, które odbywają się tego samego dnia. Zanim jednak w ogóle dojdzie do egzaminu, trzeba przejść przez krótką biurokrację. Są to w zasadzie trzy proste kroki w Ministerstwie Aktywów Państwowych. Składamy wniosek, kwestionariusz osobowy i dowód wpłaty. Nic skomplikowanego. No właśnie, a ile kosztuje ta cała przyjemność? Obecnie opłata to osiemset pięćdziesiąt złotych. I co super ważne, to jest jednorazowa opłata. Płaci się raz i ma się w tym zarówno część pisemną, jak i ustną.
Okej, a jak to wygląda w praktyce? Mamy dwa etapy. Pierwszy to test pisemny. sto pytań, sto minut, czasu nie ma za wiele. Trzeba zdobyć co najmniej siedemdziesiąt pięć punktów, żeby przejść dalej. Wyniki są, i to jest ciekawe, ogłaszane już po godzinie, może dwóch. Jeśli się uda, wchodzimy na drugi etap, egzamin ustny. To już jest rozmowa przed trzyosobową komisją, trzy cztery pytania. I tu ciekawostka, zdawalność na tym etapie jest bardzo wysoka, około dziewięćdziesiąt pięć procent. Innymi słowy, jak już ktoś przebrnie przez test, to jest już z górki. A z czego właściwie jest ten test pisemny? Spójrzcie na ten podział, bo to jest absolutny klucz do sukcesu w przygotowaniach. Aż dwadzieścia pięć pytań z kodeksu spółek handlowych i kolejne dwadzieścia pięć z rachunkowości. Razem to połowa całego egzaminu. Jasno widać, na czym trzeba się skupić. Dalej mamy kodeks cywilny, rynek kapitałowy i tak dalej. Zapamiętajcie tę liczbę. siedemdziesiąt pięć. To jest ta magiczna granica. Minimum siedemdziesiąt pięć punktów na sto możliwych. To bilet wstępu do drugiej, ustnej części egzaminu. Dobra, teoria za nami. A jak to wszystko wygląda w praktyce, w ten wielki dzień? Zobaczmy, jak to opisuje osoba, która niedawno przez to przeszła. I tu mamy cytat, który idealnie oddaje atmosferę. Do budynku zostaliśmy wpuszczeni o dziewiątej trzydzieści. Wcześniej wszyscy stali przed wejściem. Czyli od samego rana czuć napięcie, wszyscy zbierają się przed ministerstwem w Warszawie i czekają na start. A co można ze sobą zabrać na salę? No właśnie, niewiele. Lista jest krótka i bardzo konkretna. Oczywiście dokument tożsamości, ale schowany w kieszeni. Długopis i tu dobra rada, warto mieć drugi w zapasie. Butelka wody, może jakiś cukierek na szybki zastrzyk energii. I opcjonalnie, ale może się przydać, coś przeciwbólowego, bo stres potrafi dać się we znaki. I teraz uwaga, super ważna techniczna wskazówka. Odpowiedzi zaznacza się kółkiem na osobnym arkuszu. Nie ma miejsca na pomyłki, skreślenia czy jakiekolwiek poprawki. Zaznacza się źle, traci się punkt. Proste i brutalne. A co po napisaniu testu? Czekanie. I to jest, jak mówi autor tej relacji, ogromny stres. Zbierają się grupki osób, które wspólnie panikują. Najlepiej omijać te grupki z daleka. To jest naprawdę złota rada. Warto w tym czasie odciąć się od negatywnych emocji innych i po prostu poczekać na swój wynik w spokoju. No dobrze, załóżmy, że wszystko poszło gładko, test zdany, ustny zaliczony. Co dalej? Jaka jest nagroda za ten cały wysiłek? A nagrodą jest oczywiście dyplom! Państwowy dokument, który potwierdza wiedzę i umiejętności. Co ważne, jest on wysyłany pocztą w ciągu kilku tygodni i jest ważny bezterminowo. To jest kwalifikacja na całe życie, oficjalne państwowe potwierdzenie kompetencji. I na koniec przygotowań w materiałach szkoleniowych można znaleźć taką perełkę od Walta Disneya. Sposobem na zaczęcie jest skończenie mówienia i podjęcie działania. To idealnie podsumowuje całą ideę. Czasem po prostu trzeba przestać analizować i zacząć działać.
Ścieżka jest więc całkiem klarowna. Kolejne etapy są dobrze zdefiniowane. Jedyne pytanie, jakie tak naprawdę zostaje, to nie jak, ale kiedy. Może właśnie teraz jest najlepszy moment, żeby zacząć tę podróż?